Witam, tu Aristejo, powracający na Inselburg. Mamy tu bowiem do wykonania pewien quest, polegający na tym, że musimy pokonać armię prowadzoną przez pewnego rabusia. I teraz tak. Niby to jest słaba armia, ale zawsze jak jest bohater, to istnieje szansa, że będzie czarował. Jeśli chodzi o szał, hmm, to w sumie mam dużo many, to może bardziej mi się będzie opłacało użycie krasnoludzkiego piwa, które daje dwadzieścia punktów szału i zabiera dwadzieścia punktów many. Mhm. Co jeszcze? Hmm. Nie, tak, powinno to wystarczyć. Mhm. Teraz tak, co możemy powiedzieć o naszym przeciwniku, który jest rabusiem o bardzo trudnym i dziwnym nazwisku. Poziom jego jest dziesiąty. Jest to słynny złoczyńca i rabuś, który od lat wymyka się królewskiej straży. Atak sześć, obrona pięć, intelekt cztery, ale to już mu pozwala czarować. Hmm. Tu jest dosyć fajnie, gdyż no po prostu moi przeciwnicy nie będą mogli tutaj się przedostać. Hmm. Dlatego zaczniemy już tutaj podpalać. A właśnie, chyba brakuje mi jeden punkcik, co? Aha. I mógłbym tu użyć. Dobrze, no to hmm, wygenerujmy go. Może w ten sposób. Jest. Hmm. W sumie kogo najbardziej by się opłacało? Chyba tutaj. Chociaż ta jednostka byłaby jeszcze lepsza, ale nie mamy do niej dostępu, więc tylko tak. Mhm. Ach, może być, chociaż mogło być dużo lepiej. Wow, to miejsce jest naprawdę fajne. Niech tak będzie. Tutaj na pewno totem leczący, tak na wszelki wypadek. Powiedzmy, że tu. Taki totem też często staje się celem, na przykład łuczników. O, to się udało. <laughs> Pięknie. Tutaj to tylko tak profilaktycznie.
Chociaż w sumie, a gdyby się trafiła jednostka e, miotająca, to byłoby całkiem fajnie. Nie, to nie jest akurat fajne. No dobrze, musimy, musimy walczyć. Hmm. Ja to widzę w ten sposób. Hmm. To jest chyba jedyne dobre rozwiązanie. Okej. Jestem ciekaw, czy to może nadal tutaj działać na inne jednostki. Nie mam takiej wiedzy. Wulkan. Czy może... Hmm. To wydaje mi się być całkiem fajnym pomysłem, ale... Hmm. Ech, niech to odwraca im uwagę. Taki wulkan to jest jednak dosyć fajna sprawa. <laughs> No to też będzie odwracało uwagę. O, proszę, trują. Ha, nie jest to dobre. Aha, to ten życia, czyli nie udało się zatruć, a i tylko obrażenia zostały zadane. To dobrze, ale musimy się śpieszyć. Hmm. Ale nie wygląda to najlepiej. Hmm, prawie, że się udało. Dobrze, tutaj nic. Tutaj... Nie wiem, leczyć się. Ale totem powinien tym się zająć. Na pewno warto tu podejść. Hmm. I dobić. Nie, raczej... Raczej łuczników. Uderzymy. Mhm. Może drugi totem leczący, skoro jest taka kłopotliwa sytuacja. Powiedzmy, że, że tu. Aha. To mi nie przeszkadza. Mhm. Mogłaby już moja tura być. Aj, dobrze. Totem to nie jest problem. Wulkan to też nie jest problem. O. Ale czemu to nie podziałało tutaj? Aha, na arcydemony poleciało. Ha. Ale <laughs> nie miało co dać, bo, bo przecież no, arcydemony były zdrowe. Hmm. To może w ten sposób. Okej. Teraz ważne jest to, żeby pozabijać jednostki. Jest tu pewna szansa. Spróbujmy.
Hmm. Nie udało się, ale... Ale mamy jeszcze orzeszka. Bo tutaj to... Nie, nie. Mhm. Tutaj nic. Tutaj od razu spróbujemy i zabić, i uleczyć, tak na wszelki wypadek. Hmm, pięknie, udało się. Tylko ta kasa mnie martwi, jest jej strasznie mało. Rabuś, Hot Zen Ploc nie będzie już okradał podróżnych ani dręczył biednego plotkarza. Nie było łatwo, ale udało ci się go poskromić. To może teraz tu jeszcze przeszukajmy. Aczkolwiek wydaje mi się, że przeszukiwałem to miejsce, zanim dostałem questa i wtedy po prostu było to dużo bezpieczniejsze. No ale nic tutaj nie ma. Możemy chyba pogadać, co? O, o przyłbicę możemy się spytać. Ale może najpierw to. Hot Zen Ploc więcej cię nie skrzywdzi. Teraz mogę stwierdzić, to z całą pewnością jesteśmy prawdziwymi przyjaciółmi, a przyjaciele powinni sobie nawzajem pomagać. Co chcesz osiągnąć w życiu? Marzę o tym, bym mógł rozsiewać wszelkie okropne plotki na temat każdego i nie dostawać za to po uchu. W idealnym świecie ludzie szanowaliby mnie tym bardziej, im bardziej obrzydliwe pogłoski bym rozsiewał. Szkoda, że to niemożliwe. Istnieje coś takiego jak dziennikarstwo. Idealnie pasuje do twojego opisu. Może chciałbyś mm, wydawać gazetę? Z przyjemnością. Naucz mnie dziennikarstwa. Odwdzięczę ci się po stokroć. No dobrze, ale musisz mi się jakoś zrewanżować. Zrobię, co tylko zechcesz. Spełnię wszystkie twoje zachcianki. Powiedz, od czego zacząć. Potrzebujesz podstawowych materiałów, papieru i tuszu. Nie mam ich. Plotkarz robi zasmuconą minę. Znajdę trochę papieru i tuszu. Ty tymczasem znajdź miejsce na redakcję. To pewnie w tym opuszczonym domku.
W okolicy jest mały domek na sprzedaż. Ale to będzie kosztowało. No nie, ja nie mam pieniędzy. Zorganizuję pieniądze. Znając życie pewnie sto tysięcy, bo wszyscy tutaj żądają ode mnie po sto tysięcy. To już zaczyna być nudne. E, materiały na gazetę, zdobądź trochę papieru, zdobądź trochę atramentu, zanieś papier i atrament plotkarzowi. Dużo doświadczenia, tak powiedzmy, ale pewnie tu chodzi o to... Właśnie, właśnie. Oj, to było tak. Hmm. Ja miałem taki artefakt, który... O! To jest tusz. Tylko trudno powiedzieć, czy to o to chodzi. Ale dobrze, że to mamy. Mhm, tu miałem jeszcze pogadać. Gdzie mogę kupić przyłbicę? Przyłbica? Kawał żelastwa, przez który nic nie widać. Mam coś takiego. Skonfiskowałem to w zeszłym roku rannemu rycerzowi, który nie był w stanie zapłacić rachunku. Sprzedam ci ją za trzydzieści tysięcy monet. Podobno jesteśmy przyjaciółmi. Hmm. To zdecydowanie za drogo. Chodzi o to, że handlując z tobą, narażam się na wielkie ryzyko. Jestem niemal pewien, że potrzebujesz hełmu, by dokonać jakichś niecnych uczynków. Muszę podwyższyć cenę, by zrekompensować sobie ryzyko, bez urazy. Może, hmm, na razie i tak nie będę się tam chciał wbijać, tu jeszcze są pewne armie do pokonania, także sobie to na razie darujemy. Postaram się znaleźć coś tańszego. Hmm. No właśnie. I to jest przyjaciel. Czy ja to będę chciał mieć? Chyba nie. Możemy rozebrać zawsze to jakieś kryształki z tego będą. Albo chociaż jeden kryształek. To nie, bo to jest do ulepszenia. Hmm. A to? Nie. Nie będę tego chciał mieć. Zyskaliśmy dwa kryształki. Potrzebuję jeszcze pięćdziesięciu, ale to tam jest problem mały, bo my teraz, teraz coraz więcej znajdujemy albo pozyskujemy z rozebranych artefaktów. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym pewnie się tu jeszcze pokręcimy.